Dzień dobry w poniedziałek. Rozpoczynamy drugi tydzień ferii. Niestety. <laughs> Kochani, ale nie o, o swoich smutkach chciałbym gadać, że ferie, ferie lecą. No lecą. No, no co zrobić, no. Trzeba się z tym jakoś pogodzić. Ale zajrzyjcie dzisiaj do pierwszego czytania. Zaczynamy czytać, yy, skończyliśmy w sobotę Księgę yy, Listu do Hebrajczyków, a teraz wracamy do Starego Testamentu i do, do samego początku, do stworzenia świata. Dzisiaj czytamy cztery pierwsze dni, czy opis pierwszych czterech dni stworzenia. I chciałbym Was zatrzymać właśnie na tym pierwszym czytaniu dzisiaj. Dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, my bardzo często w chrześcijaństwie zajmujemy się sobą. Nawet jeśli już nie chcemy mówić o moralności, w sensie nie, nie chcemy tylko się skupiać na moralności, na przykazaniach, na powinnościach, ale też na relacji. Bardziej chcemy się skupić na relacji z Panem Bogiem, na więzi z Nim, na zbawieniu. Yy, czyli to wszystko, co też mówiłem w ostatnich dniach, to, yy, to, to, to właśnie nawet kiedy to robimy, to skupiamy się na sobie. Znaczy cały czas my gdzieś jesteśmy w centrum tego naszego myślenia, gadania, modlenia się, medytowania. A tak sobie myślę, że ta Księga Rodzaju, a szczególnie właśnie te momenty, kiedy czytamy opis stworzenia świata, czyli to będzie dzisiaj i jutro, może to jest taki fajny moment, żeby na chwilę zostawić siebie na modlitwie, w swojej duchowości i zająć się stworzeniem, a dokładnie kontemplacją. Oczywiście wszyscy już wiemy, bo jesteśmy przecież po kilkunastu latach katechezy w szkole z dwoma godzinami, yy, zrobionej cudownie, więc wiemy, jak czytać Księgę Rodzaju. Wiemy, że Księgi Rodzaju nie można czytać w sensie opisu świata tak jeden do jednego, bo to nie jest księga historyczna, tylko ta księga ma nas nauczyć jednej rzeczy, to znaczy, że yy, przez ten opis, który napisali ludzie, którzy tak rozumieli świat te kilka tysięcy lat temu, mieli bardzo ograniczoną wiedzę w stosunku do tego, co my dzisiaj wiemy. Przez ten opis y, oni chcą nam tylko pokazać jedną rzecz, to znaczy, że my pochodzimy od Boga, tak? Że stworzycielem świata, stworzycielem wszechświata i stworzycielem przede wszystkim ludzi jest Bóg. A jak to się stało, tego Księga Rodzaju nie wyjaśnia. Ona opisuje tylko językiem, który rozumieli ludzie te kilka tysięcy lat temu, ale chodzi o to, że Istotą tej księgi jest to, czy tego opisu stworzenia świata jest to, że pochodzimy od Boga. I teraz do czego chcę Was dzisiaj namówić? Do tego, żebyście idąc za tą księgą spróbowali znaleźć piętnaście minut na to, żeby się dzisiaj pomodlić na zewnątrz. Ja wiem, że jest zimno, we Wrocławiu jest minus dwa stopnie, więc podejrzewam, że w innych częściach Polski jest o wiele chłodniej, ale to nie chodzi o to, żeby usiąść gdzieś na ławce, bo można rzeczywiście zmarznąć, ale chodzi o to, żeby spróbować zrobić sobie taki spacerek. A jeśli ktoś naprawdę się boi tego zimna, to, to po prostu zrobić sobie taki spacerek wirtualny po, w swojej głowie i pokontemplujmy dzisiaj przyrodę, czyli to, co jest stworzone, to, co jest przez nas dostrzegalne, to, czego doświadczamy przez zmysły, to, co widzimy, słyszymy, dotykamy. Zobaczcie, ile w tym świecie, w którym my żyjemy, w świecie ożywionym i nieożywionym jest pięknych rzeczy. Spróbujmy się dzisiaj tym zachwycić. Spróbujmy dzisiaj zobaczyć, jak jesteśmy bardzo obdarowani. Znaczy, nie wiem, czy tak macie, ale no, na co dzień generalnie to się nad tym wszystkim nie zastanawiamy. Znaczy, wiemy, że ten świat gdzieś tam jest, bo go doświadczamy, ale generalnie to, to tylko patrzymy przez pryzmat takiej, yy, yy, takiego utylitaryzmu, to znaczy, że to jest mi wszystko do czegoś potrzebne. I, ale może warto dzisiaj się zastanowić mocniej nad tym wszystkim, co tam właśnie się dzieje. Nie wiem, czy dobrze słyszycie, ale ja na przykład, bo mam uchylone okno, słyszę kruka. Bardzo lubię, jak one kraczą. Chociaż na Alei Pracy było ich więcej. Pamiętacie, w ogrodzie nieustanne walki między królową a krukami. Ale właśnie takie rzeczy, żebyśmy dostrzegli, że być może ktoś mieszka w rejonie, gdzie jest śnieg i zobaczcie, jak on jest śliczny. Nie wiem, czy jeszcze teraz, na pewno to się robi w podstawówce. Myśmy przynajmniej tak mieli, że patrzyliśmy sobie na, na jakichś tam zajęciach, już nie pamiętam z czego, z, z przyrody czy z, z biologii, na, na śnieg w postaci pojedynczych płatków, takiego zachwytu. Wszyscy wiecie przecież, że każdy płatek śniegu jest inny. I może warto zobaczyć, nie wiem, drzewo, może warto zobaczyć jakąś skałę dzisiaj, może warto po prostu zobaczyć to, co jest na zewnątrz. Pewnie, że nie ma tak bogato jak wiosną czy latem, ale równocześnie, również, nie równocześnie, również jest bardzo dużo pięknych rzeczy, które warto dzisiaj zobaczyć i bardzo Was do tego zachęcam, żeby się zachwycić właśnie tym, że tak dużo mamy w tym życiu, że tak dużo otrzymaliśmy, że żyjemy w pięknym świecie. Możecie to sobie też rozszerzyć na, szczególnie mówię do mieszczuchów, na, ale też przecież na wsi też tak jest, na to, żeby zobaczyć y, trochę więcej architektury, to znaczy nie tylko, że mamy jakieś tam domy wysokie, niskie i, i nie wiem co tam jeszcze, ale zobaczyć Głębiej, to znaczy, że te domy mają jakieś fasady, że mają jakieś ładne klatki schodowe i przede wszystkim mnie to zawsze zachwyca, nawet najbrzydsze bloki komunistyczne to mają w sobie, że ktoś to budował, że iluś set ludzi siedziało nad tymi domami, kamienicami i je budowali. I spróbujmy zobaczyć dzisiaj to tak właśnie od podszewki, po to, żeby się ucieszyć, po to, żeby y, pozwolić sobie na bycie kontemplatywnym, y, żeby ostatecznie w tym wszystkim, na co patrzymy, dojść do Pana Boga, bo On za tym stoi, bo wszystko od Niego pochodzi. Yy, spróbujcie. To jest propozycja na dzisiaj. Yy, bardzo Wam dziękuję za Waszą dobroć, yy, szczególnie tym, którzy dziś w ostatnich dniach wspierają projekt naszej kaplicy. Bardzo, bardzo dziękuję. Dobrego patrzenia dzisiaj, dobrych oczu, dobrych uszu, dotyku zmysłów. Wąchajcie też podwórko, warto, war... podwórko, po prostu przestrzeń warto też wdychać, bo to też jest zmysł, z którego warto korzystać i patrzeć, jak cudowny jest ten świat, bo ma pełno zapachów. Naprawdę to jest fajna sprawa. Dobrego poniedziałku i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się.